Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dear brothers and sisters, I am Father Joseph Abu of the Diocese of Abuja in Nigeria. I am a beneficiary of the ACN Scholarship and currently doing my doctoral studies in the area of pastoral theology at the prestigious Cardinal Stefan Wyszyński University, Warsaw. I was ordained 9 years ago and I have two brothers and two sisters. It is such a privilege for me to be here today in the company of the staff of the ACN Office of Krakow to pray with you and to solicit for your support for persecuted Christians in Nigeria and in many parts of the world.
Drodzy bracia i siostry, jestem ksiądz Józef Abu z archidiecezji w Abudży w Nigerii. Jestem stypendystą papieskiego Stowarzyszenia Pomoc Kościołowi w Potrzebie i studiuję na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. 9 lat temu przyjąłem święcenia kapłańskie, mam dwóch braci i dwie siostry i dziękuję Bogu, że mogę być tu dzisiaj razem z wami, z wolontariuszami krakowskiego biura PKWP, aby modlić się z wami i prosić o wsparcie dla chrześcijan prześladowanych w różnych częściach świata.
Today, we celebrate the solemnity of the dedication of the Lateran Basilica, the mother of all Christian churches. It is not just a building, but a symbol of the unity of the church. Today, we also celebrate the 17th day of solidarity with the persecuted church. This year, we pray especially for the persecuted Christians in my country, Nigeria. It is a special moment in which we want to say to them, with all our hearts and with all our strength, you are not alone.
Świętujemy dzisiaj także uroczystość poświęcenia Bazyliki Laterańskiej, Kościoła Macierzystego wszystkich kościołów chrześcijaństwa. Nie jest to tylko budynek, ale symbol jedności Kościoła. Obchodzimy dzisiaj także 17. Dzień Solidarności z Kościołem prześladowanym. W tym roku szczególnie modlimy się za prześladowanych chrześcijan w mojej Nigerii. To szczególny moment, w którym całym sercem i wszystkimi siłami chcemy powiedzieć im: nie jesteście sami.
In our first reading, Ezekiel sees water flowing from the temple, bringing life wherever it goes. This is not just poetic imagery, it's a prophetic vision of the church's mission. The sanctuary is not a static monument, it is a source of healing, nourishment, and hope. But in places like Nigeria, the church is under siege. It is desecrated by violence, oppression, and fear. Christians are driven from their homes, forced to live in camps, and many others are killed for their faith. The waters of life are being dammed by persecution. Yet, like Ezekiel's river, the Spirit flows quietly, consistently, bringing new life even in the darkest places.
W pierwszym czytaniu Ezechiel widzi wodę wypływającą ze świątyni, która wszędzie, gdzie sięga, przynosi życie.
Nie jest to tylko poetycka metafora, ale prorocza wizja misji Kościoła. Sanktuarium nie jest statycznym pomnikiem, ale źródłem uzdrowienia, pokarmu i nadziei. Jednak w miejscach takich jak Nigeria Kościół jest oblężony, profanowany przemocą i uciskiem i strachem. Chrześcijanie są wypędzani ze swoich domów, zmuszani do życia w obozach, a wielu innych ginie z powodu swojej wiary. Wody życia są tamowane przez prześladowania. Jednak podobnie jak rzeka Ezechiela, duch płynie cicho, nieustannie, przynosząc nowe życie nawet w najciemniejszych miejscach.
The psalmist today proclaims, God is our refuge and strength, and ever-present help in distress. This is the cry of the persecuted church. They do not ask for pity, they ask for solidarity. They believe that even as their churches are burnt and their families scattered, that God is in their midst and will not abandon them.
Psalmista głosi dziś: Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, najpewniejszą mocą w trudnościach. Jest to wołanie prześladowanego Kościoła. Nie proszą oni o litość, proszą o solidarność. Wierzą, że nawet gdy ich kościoły są palone, a rodziny wypędzane, Bóg jest pośród nich i ich nie opuszcza.
St. Paul reminds us in the second reading, you are God's building, and when one part of the body suffers, we all suffer. Therefore, supporting persecuted Christians is not merely a task, it is charity. It is building upon the foundation of Christ, who is love. It is ensuring that the temple of God is not destroyed by silence or indifference.
Święty Paweł przypomina nam w drugim czytaniu: jesteście Bożą budowlą. Kiedy cierpi jedna część ciała, cierpimy wszyscy. Dlatego wspieranie prześladowanych chrześcijan nie jest jedynie obowiązkiem, ale aktem miłosierdzia. Jest budowaniem na fundamencie Chrystusa, który jest miłością. Jest zapewnieniem, że świątynia Boga nie zostanie zniszczona przez milczenie czy obojętność.
In the gospel passage, Jesus' righteous anger in the temple was not just about commerce, it was about the desecration of what is holy. Today, the desecration is not by merchants, but by regimes and extremists who seek to erase the name of Christ from the land. The question we must ask ourselves today is this: are the temples of our hearts cleansed and worthy, or are we distracted by greed, selfishness, and indifference? We are challenged to allow the living water of Christ to flow through us.
W Ewangelii sprawiedliwy gniew Jezusa w świątyni nie dotyczył tylko handlu, ale także profanacji tego, co święte. Dzisiaj profanacją zajmują się nie kupcy, ale reżimy i ekstremiści, którzy chcą wymazać imię Chrystusa z tej ziemi. Pytanie, które musimy sobie dzisiaj zadać, czy świątynie naszych serc są oczyszczone i godne, czy też rozpraszają nas chciwość, egoizm i obojętność? Stoimy przed wyzwaniem, aby pozwolić, by żywa woda Chrystusa przepływała przez nas.
For our brothers and sisters in Nigeria, the identity of the church as a living temple is being tested in the fire of persecution. Some of them cannot pray in such magnificent buildings as we do, and they often pray in fear. Their churches are attacked, their homes destroyed, and their lives threatened.
Dla naszych braci i sióstr w Nigerii tożsamość Kościoła jako żywej świątyni jest wystawiana na próbę w ogniu prześladowań. Niektórzy z nich nie mogą się modlić w tak wspaniałych budowlach jak my. Często modlą się w strachu. Ich kościoły są atakowane, domy niszczone, a życie zagrożone.
Nigeria has a population of 230 million, half of whom are Christians. Over the past decade, more than 2,000 Christian schools have been destroyed. More than 3.5 million people have been forced to leave their homes. Over the past 15 years, at least 50,000 Christians have been killed by Boko Haram, a Muslim terrorist group. In May 2022, a young Christian woman, Deborah Samuel, was stoned to death and her body burned by a mob of her peers.
Nigeria liczy 230 milionów mieszkańców, a połowa to chrześcijanie. W ciągu ostatniej dekady zniszczono ponad 2000 chrześcijańskich szkół. Ponad 3,5 miliona osób zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów. Przez ostatnie 15 lat zginęło co najmniej 50 tysięcy chrześcijan z rąk Boko Haram, muzułmańskiego ugrupowania terrorystycznego. W maju 2022 roku młoda chrześcijanka Deborah Samuel została ukamienowana, a jej ciało zostało spalone przez tłum jej rówieśników.
As a Pontifical Aid Foundation, Church in Need, we stand alongside those who suffer for their faith. In Nigeria, our presence is not only material aid, it is salvation for the soul. Through support for the construction of churches, educational programs, and humanitarian aid, we restore meaning and dignity in places where human life is often brutally trampled upon. In 2024 alone, we completed 128 projects in Nigeria.
Jako papieska fundacja Pomoc Kościołowi w Potrzebie stoimy u boku tych, którzy cierpią za wiarę. W Nigerii nasza obecność to nie tylko pomoc materialna, to ratunek dla duszy. Poprzez wsparcie dla budowy kościołów, programy edukacyjne i pomoc humanitarną przywracamy sens i godność w miejscach, gdzie życie ludzkie bywa brutalnie deptane. W samym 2024 roku zrealizowaliśmy 120 projektów pomocowych w Nigerii.
As a priest from Nigeria studying here in Poland, I feel a deep connection to my country. We who live here in comfort and safety have a duty to stand by them, to be the strength that they cannot physically achieve. Our prayers today go out to Nigeria and all places where Christians are suffering. Let us pray for courage and perseverance, for the healing of wounds, for the conversion of persecutors, and for divine intervention that will bring peace and justice.
Ja, ksiądz z Nigerii, studiujący tutaj w Polsce, głęboko odczuwam więź z moim krajem. My, żyjący tutaj w komforcie i bezpieczeństwie, mamy obowiązek stanąć po ich stronie, być siłą, której oni fizycznie nie mogą osiągnąć. Nasza dzisiejsza modlitwa płynie do Nigerii i wszystkich miejsc, gdzie cierpią chrześcijanie. Módlmy się o odwagę i wytrwałość, o uzdrowienie ran, o nawrócenie prześladowców i o boską interwencję, która przyniesie pokój i sprawiedliwość.
Today, there is also an opportunity to support over 150 Christian families in Bethlehem. Many of them have lost their jobs, cannot leave Bethlehem, and there are particularly no pilgrims. By purchasing olive wood products, you are giving them work and can give yourself or your loved ones a unique gift. Rosaries, crosses, bracelets, Christmas crisps, and much more can be found at our fair under the red tent.
Dzisiaj także każdy z Was ma możliwość wesprzeć ponad 150 chrześcijańskich rodzin w Betlejem. Wiele z nich straciło pracę, nie mogą opuścić Betlejem ze względu na trwający konflikt, a pielgrzymów praktycznie nie ma. Kupując wyroby z drewna oliwnego, dajcie im pracę i możecie podarować wyjątkowy prezent sobie lub bliskiej osobie. Różańce, krzyże, dziesiątki w formie bransoletek, szopki bożonarodzeniowe i wiele innych znajdziecie na naszym kiermaszu pod czerwonym namiotem.
I would like to express my sincere gratitude to the parish priest, the curate, and you all for your kindness and hospitality. I'll be delighted to meet you and talk to you after Mass at our tent in front of the church. I thank you with all my heart for every prayer and donation you have made. Please continue to pray for peace in Nigeria and other conflict-affected regions of the world.
Chcemy wyrazić naszą ogromną wdzięczność księdzu proboszczowi, księdzu wikariuszowi i wszystkim wam za życzliwość i gościnność. Z przyjemnością spotkamy się z wami i porozmawiamy po mszy świętej pod naszym czerwonym namiotem. Z całego serca dziękujemy za każdą modlitwę i dar serca. Prosimy, módlcie się nadal o pokój w Nigerii i innych regionach świata dotkniętych prześladowaniami.
Niech wam Pan Bóg błogosławi. Amen.
Powstajmy.